Dzień dobry. Salon Volkswagen Świtoń-Paczkowski w Lubinie prezentuje dziś Volkswagena Craftera z zabudową międzynarodową z silnikiem dwa zero T D I o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych z manualną sześciobiegową skrzynią biegów w kolorze niebieskim. Model ten oferuje Państwu między innymi reflektory w technologii Full L E D, ogrzewane lusterka, wzmocnione zawieszenie i amortyzatory. Ten egzemplarz oferuje w swoim wnętrzu nawigację Discover Media, wielofunkcyjną kierownicę, tempomat, klimatyzację półautomatyczną Climatic, fotel kierowcy amortyzowany Ergo Active z funkcją masażu. Nie należy zapominać o najważniejszych elementach użytkowych tego modelu. Pojazd o dopuszczalnej masie całkowitej trzy i pół tony z ładownością osiemset pięćdziesiąt kilogramów oraz przestrzeni ładunkowej mieszczącej dziesięć europalet. Do prezentowanego modelu samochodu polecamy pakiet przeglądów na okres trzydziestu sześciu miesięcy już od trzech tysięcy dziewięciuset złotych oraz przedłużoną gwarancję nawet do pięciu lat. Samochód ten dostępny jest od ręki w ramach promocyjnego finansowania Profit Lease z ratą w wysokości jednego procenta wartości pojazdu miesięcznie. Zapraszamy do kontaktu i odwiedzenia strony auto przez internet kropka p l.